Cześć! Dzisiaj wpadliśmy zobaczyć jedną z naszych nowości przygotowanych przez firmę BEDNAR na nadchodzący sezon. To nowy model pługa dłutowego TERRALAND T N cztery tysiące H D dziewięć R. Jak wiecie, firma BEDNAR od dłuższego czasu produkuje pługi dłutowe i w tym segmencie odnosimy duże sukcesy. Pługi dłutowe TERRALAND to jeden z najlepiej sprzedających się produktów, dlatego w tym roku wprowadzamy model zawieszany i składany hydraulicznie. Nowy TERRALAND T N cztery tysiące H D dziewięć R ma solidną ramę wykonaną z wysokowytrzymałościowej stali Alform. Alform stosujemy do wszystkich naszych pługów, ponieważ zapewnia ona znacznie większą trwałość i dłuższą żywotność w porównaniu ze zwykłą stalą oraz umożliwia stosowanie pługa dłutowego TERRALAND T N do długości sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Jak sama nazwa wskazuje, TERRALAND T N cztery tysiące H D dziewięć R jest wyposażony w dziewięć zębów. Rozstaw słupic wynosi czterdzieści pięć centymetrów. H D to maksymalna głębokość pracy sześćdziesiąt pięć centymetrów i hydrauliczne zabezpieczenie słupic. Jak widać, ta maszyna wyposażona jest w słupice Active Mix. Zęby te mają potrójny kąt załamania do wysokiej jakości uprawy, obróbki gleby i mieszania z resztkami pożniwnymi. Słupice mogą być wyposażone w dłuta czterdzieści lub siedemdziesiąt milimetrów, zarówno w konfiguracji standardowej, jak i Long Life, gdzie poszczególne dłuta Long Life wyposażone są w karbidowe płytki zwiększające trwałość dłuta, na przykład podczas pracy na kamienistych lub ciężkich glebach. W przypadku chęci zastosowania pługa dłutowego jako profesjonalnego głębosza, zwłaszcza do głębokiego spulchniania i rozbijania stwardniałych warstw, maszynę można wyposażyć w słupice Zero Mix, które mają ujemny kąt pracy i nie mieszają gleby. Jest to odpowiednia konfiguracja podczas uprawy gleby latem lub w porze suchej, ponieważ zapobiega wysychaniu pola spowodowanego mieszaniem i otwieraniem profilu glebowego. Pług dłutowy TERRALAND T N cztery tysiące H D dziewięć R jest zawieszaną wersją pługa dłutowego i jest to model składany hydraulicznie, dzięki czemu maksymalna szerokość transportowa na drodze wynosi trzy metry, co jest wymagane do poruszania się po drogach Unii Europejskiej. Oferujemy trzy rodzaje tylnych wałów do TERRALAND T N cztery tysiące H D dziewięć R. Podwójny wał kolczasty jest najczęściej używanym wałem. Jak widać, wał posiada specjalne kolce, które bardzo dobrze kruszą glebę i bardzo dobrze rozbijają większe cząstki gleby oraz bryły. Dużą zaletą jest możliwość ustawienia odległości osiowej między pierwszym a drugim wałem. Na przykład, jeżeli masz kamienistą glebę lub duże ilości resztek pożniwnych, ustawienie odległości między pierwszym a drugim zapobiega niepożądanemu zatykaniu się wałów. Następny to ciężki wał stalowy Cat-Pack o średnicy sześćset trzydzieści milimetrów lub jednorzędowy wał V-ring, również o średnicy sześćset trzydzieści milimetrów. Zarówno wał V-ring, jak i Cutpack są wyposażone w skrobaki, które zapobiegają przeklejaniu się gleby i zatykaniu się wału podczas pracy na wilgotnych glebach. Opcjonalne wyposażenie obejmuje również osłony boczne. Ekran boczny utrzymuje spływ gleby w kierunku jazdy i zapobiega tworzeniu się niepożądanej bruzdy lub zapobiega rozsypywaniu się gleby na boki. Maszynę można również wyposażyć w głowicę rozdzielającą, która wchodzi w skład zestawu do nawożenia uzupełniającego, w skład którego wchodzą również przewody prowadzące do poszczególnych słupic. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o nowym składanym modelu TERRALAND T N, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej. Dziękujemy za obejrzenie filmu i do zobaczenia następnym razem.